Jasiu, co ty robisz? Przecież wiesz, że to nie jest odpowiednie miejsce na wyrzucanie zużytych baterii.
Oj, wiem, wiem, to tylko baterie. Przeszkadza ci to?
Mi nie, ale możesz być pewien, że to przeszkadza mieszkańcom lasu. Wszystkie lisy, niedźwiedzie, ptaki mają cię serdecznie dość.
Póki co żadne zwierzę nie skarżyło się na mnie, tylko ty ciągle i ciągle i ciągle przeszkadzasz. Przesadzasz.
Mam cię, ty hultaju!
O rety, baba natura!
Miarka się przebrała, łobuzie. Czy ty nie wiesz, że to nie jest odpowiednie miejsce do wyrzucania zużytych baterii i elektrośmieci? Zaraz zwołam wszystkie zwierzęta leśne na naradę. Co mamy z tobą zrobić?
Janie, to nie pierwszy raz, kiedy zostawiasz elektroodpady w naszym zielonym lesie.
Właśnie, przecież od tego są inne miejsca.
Przecież w szkole, do której uczęszczasz, jest zbiórka elektrośmieci. Już nie pamiętasz?
Ostatnio, gdy szłam przez las, wepchnęłam w jakieś stare radio, przez co się skaleczyłam. Czy to było twoje radio, Jasiu?
Tak, tak, przyznaję się, to moje radio. Prze- przepraszam.
Hmm, niech ci będzie. Ale nie tak szybko.
Musisz posegregować wszystkie śmieci, które przez parę lat zostawiałeś w naszym lesie. Masz tu dwa kosze. Jeden do makuratu- makulatury, drugi do papieru.
A, i jeszcze wszystkie elektrośmieci pozbieraj do tego kartonu. Później wyniesiesz je do punktu zbiórki w twojej szkole.
Dobrze, dobrze, na razie starczy. Pierwsze zadanie wykonane. Czas na drugie. Musisz podpisać ten oto regulamin, który dla ciebie sporządziliśmy.
Ja, Jaś, obiecuję, że
Ja, Jaś, obiecuję, że
nigdy w życiu nie wyrzucę śmieci do lasu.
nigdy więcej nie wyrzucę śmieci do lasu.
Będę zachowywał się cicho, pamiętając, że las jest domem zwierząt, a ja jestem w nim gościem.
Będę zachowywał się cicho, pamiętając, że, że las jest domem zwierząt, a ja jestem w nim gościem.
Nie będę deptał leśnych kwiatów i grzybów oraz łamał gałęzi.
Nie, nie będę deptał leśnych kwiatów i grzybów oraz łamał gałęzi.
Świetnie. Teraz podpisz tutaj.
Czy będziesz przestrzegał tych zaleceń?
Tak.
Już ja do tego dopilnuję.